Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Trochę z opóźnieniem, ale nie tak bardzo. Kiedy mówimy o objawieniach maryjnych i mówimy o roku 1981, to większość z nas myślami, a nawet i sercem biegnie do maleńkiej wiosce w Hercegowinie, do Medjugorje, gdzie właśnie tam 24 czerwca rozpoczęły się i trwają do dzisiaj, jak wierzymy, objawienia Matki Bożej Królowej Pokoju. Ale ten rok to nie jest rok tych jedynych objawień, ale jest to jeszcze kolejny rok, gdzie Matka Boża przyszła po raz drugi i wiele, wiele miesięcy później, bo pod koniec listopada tego samego roku. I objawiała się dokładnie 8 lat do roku 1989. Ale te objawienia miały miejsce całkowicie na innym kontynencie, bo w Afryce, i rozpoczęły się 28 listopada. Nie opowiedziałem Wam tego dnia o tych objawieniach, po prostu nie mogłem, ale myślę, że nie jest nic straconego, bo te objawienia trwały w kolejnych dniach. Wizjonerów jest wielu, bo się wymienia 7, ale tak jak podobnie w przypadku Gietrzwałdu, jakby zostały uznane objawienia tylko 3 wizjonerek. Pozostałych nie, ponieważ było zbyt wielkie pragnienie doświadczenia tych objawień i nie wiemy, czy one nie były gdzieś jakimś może wynikającym z pragnienia serca doświadczeniem czegoś innego. Są to objawienia, które zostały uznane przez Kościół w roku 2001 i są to pierwsze objawienia uznane na kontynencie afrykańskim, ale też i pierwsze objawienia uznane w nowym milenium. W naszej opowieści skupimy się na treściach przekazanych nam przez 16-letnią Alphonsine Mumureke, jej rówieśniczkę Nathalie Mukamazimpakę i 22-letnią Marie-Claire Mukangango. Być może pozostali wizjonerzy, tak jak wspomniałem, mieli autentyczne widzenia, ale przemilczmy je, szanując decyzję Kościoła, który mówi, że nie ma potrzeby tym się zajmować. Tak jak wspomniałem, objawienia się rozpoczęły 28 listopada Na południe Rwandy, w Kibeho. Jest to 20 kilometrów od Butare. Pierwszą wizjonerką była Alfonsina Mumareke, która uczyła się w szkole, którą prowadziły siostry zakonne. I ona tego dnia miała dyżur w stołówce. I kiedy obsługiwała, usłyszała bardzo ciepły głos. Moja córko. I kiedy dziewczyna rozejrzała po sali i nie widząc kogoś, kto ją tam woła, wyszła na korytarz i tam zobaczyła przed sobą piękną panią. Potem wizjonerka mówiła, że Najświętsza Maryja Panna nie była biała jak na swych wizerunkach i dodała: trudno mi określić kolor jej skóry, ale była niewymownie piękna. Kim jesteś? Zapytała Alfonsina. I wtedy ta pani powiedziała, oczywiście w narzeczu, który znała Alfonsina, Dini Nia Wajambo. Usłyszała w odpowiedzi, co znaczy jestem Matką Słowa. I warto sobie postawić pytanie, dlaczego Matka Boża właśnie nazwała się takim tytułem, a nie innym. Poprzednim razem, wcześniej, rozważaliśmy, kiedy Matka Boża objawiła się w Tre Fontane, objawiła się również z tekstem Pisma Świętego w swoich rękach. Po wielu, wielu latach objawia się w Afryce, w Kibeho i przedstawia się jako Matka Słowa. Myślę, że Maryja pragnie nas zachęcić do czytania Słowa Bożego. Jesteśmy na progu Adwentu, przeżywamy Adwent. Przecież najlepiej przeżyć Adwent ze Słowem, które ma się nam objawić, które ma do nas przyjść. I Maryja zapytała, jakie prawdy dziewczyna ceni najbardziej. I ona odpowiedziała: kocham Boga i Jego Matkę, która dała nam swego Syna, naszego Zbawiciela. I Matka Boża wtedy rzekła: to prawda, przychodzę was o tym zapewnić. Wysłuchuję Twych modlitw. Cieszyłabym się, gdyby Twoje koleżanki miały większą wiarę. Niektóre nie wierzą wystarczająco mocno. Wyznanie wiary, które właśnie złożyła Alfonsine, pokazuje, że nawet wśród teologalnych cnót wiarę wspominamy jako pierwszą. Bez niej nadzieja, ale również i miłość stają się tak naprawdę nic nieznaczącymi cnotami, bo jeżeli nie mamy nadziei, to pozostaje ona uzależniona od okoliczności życia. Jeżeli miłość staje się zmiennym uczuciem przesyconym egoizmem, a nasza motywacja w zabieganiu o świętość zaległym kaprysem, powracającym w chwilach duchowych, to trudno mówić o prawdziwej miłości. Maryja przypomina o fundamencie.
Jest nim Bóg i wiara w Niego. I kiedy naprawdę wierzymy, nabiera to nowego wymiaru. Okazuje się, że to nowe życie budowane w wierze musi przybierać też konkretny kształt. I jakby w Kibeho Maryja powiedziała, że chce pomóc wizjonerce odkryć jej własne powołanie. I właśnie też zaprasza ją, żeby mogła zgłębić swoją wiarę, aby wstąpiła do Legionu Maryi. I gdy Alfonsina wyraziła gotowość do uczynienia tego, Matka Najświętsza dodała wtedy, zresztą to, co też powiedziała wcześniej w Fatimie, aby ludzie ją bardziej miłowali, że pragnie tego i bardziej jej ufali i goręcej ją miłowali, ponieważ jest matką, która chce zaprowadzić ich do ich syna. Słuchajcie, kto pozna i pokocha Maryję, jestem pewien, że będzie ufał jej bez granic. I tutaj jest pierwszy jakby sygnał związany też z mroczną wizją, jaką niebawem Maryja przekaże w Kibeho, jakie się spełnią parę lat później, a myślę, że wiemy, o czym chodzi, o tym wielkim mordzie, o tym wręcz ludobójstwie pomiędzy plemionami, które żyły wiele, wiele lat wspólnie. I w obliczu rzezi, którą zgotują sobie nawzajem mieszkańcy właśnie tej ziemi, ufność staje się cnotą heroiczną i niemal niemożliwą. Dlatego Maryja wzywa nas do takiej ufności, że bez ufności nie uda się w Rwandzie odbudować więzi, jaką łączy ludzi i nie da budować się czegokolwiek, co by mogło przynieść owoce. I kiedy Maryja odeszła, dziewczyna padła w odrętwienie, które trwało blisko kwadrans. I to zjawisko zawsze towarzyszyło zakończeniu każdego objawienia następnego. I podobno wizjonerki wpadały w taki stan, oglądając właśnie niebo, piekło i czyściec. Czy Alfonsina widziała na zakończenie to wszystko pierwszego spotkania? Czy było to rwandyjskie piekło na ziemi? Czy wizja nieba, która stanie się udziałem cierpiących na ziemi? Mamureke stała się przedmiotem wtedy żartów i kpin i bardzo wiele osób szyderczo dawały jej różańce, by mogła Matka Boża je pobłogosławić. I oczywiście Alfonsine przyjmowała te różańce, ale wróćmy do drugiego objawienia, które miało miejsce nazajutrz. Była to pierwsza sobota Adwentu. Maryja wtedy powiedziała: Kocham dziecko, które bawi się ze mną, jest to bowiem piękny dowód jego ufności. Czuj się przeze mnie jak dziecko, czuj się przy mnie jak dziecko, bo i ja lubię cię pieścić. Nikt nie powinien lękać się swej matki. Jestem twoją matką. Nie powinnaś się mnie bać, powinnaś mnie kochać. I w Kibeho staje przed nami kolejne pytanie. Czy Maryja jest dla nas matką? Nie królową, nie panią, ale przede wszystkim matką. Mało tego, ja postawię kolejne pytanie. Nie pośredniczką. Czy jest dla nas matką? Bo myślę, że to jest najważniejszy tytuł Maryi. W tej całej dyskusji, która trwa od jakiegoś czasu przeciwko papieżowi Leonowi, przeciwko dykasterii na temat tytułów Maryi, najpiękniejszym jej tytułem, który ona najbardziej kocha i którym najbardziej pragnie, żebyśmy się do niej zwracali, jest tytuł mamo, matko. I dopiero gdy zrozumiemy, ile jest w niej matczynej, czułej miłości, która zapomina przede wszystkim też o sobie, która każe zniżać się do nas, bawić się z nami, wtedy dopiero będziemy w stanie pojąć, czym jest właściwie jej królowanie, nawet orędownictwo, czy jej opieka, czy wypraszanie nam łask. Pojawiają się nowi świadkowie. Objawienia następują w kolejne soboty i 12 stycznia Maryję ujrzała Anathalie Mukaramate i skierowano do niej orędzie, które jest bardzo mistyczne, głębokiej takiej pokory, refleksji, modlitwy. Obudźcie się, wstańcie, obmyjcie się i rozejrzyjcie uważnie. Musicie oddać się modlitwie. Musicie rozwinąć sobie cnoty miłości, oddania i pokory. I Matce Bożej nie chodzi o to, żebyśmy się wykąpali, ale obmyć się to zadbać o swoją duszę, oczyścić swoją duszę. 22 marca Maryja ukazuje się również Marie Claire Mukango, jednej z tych, która najbardziej szydziła z Alfonsiny. Dziewczynie niezbyt pobożnej, czasami nieokrzesanej, zawsze starającej się być w centrum uwagi. I Matka Boża Marie Claire powierza bardzo ważną misję. Przypomina jej o dawnej modlitwie, podając jakby nową treść. Przypomina jej o modlitwie o różańcu do siedmiu boleści. Jakże to jest znamienne. Mówi o różańcu do siedmiu boleści. Wiemy, co się za moment wydarzy. Maryja przypomina o swoim cierpieniu. Przypomina właśnie o tym, O zapowiedzi przez Symeona o mieczu, który przybije jej serce, o tym, jak musiała ucieczkać do Egiptu, jak zgubiła Jezusa, jak spotkała go na drodze krzyżowej, jak była świadkiem jego śmierci i również złożenia do grobu. Mało tego, warto dopowiedzieć, że w późniejszych objawieniach Matka Boża również podała rozważania, podała tekst, który należy odmawiać, troszeczkę go jakby powiedzmy reformując, ale podała rozważania do każdej z tajemnic. Powiedziała, co odczuwała, kiedy przeżywała te boleści. I co ciekawe, kiedy chciała podać rozważanie do ostatniej jakby tajemnicy Różańca Siedmiu Boleści, złożenia do grobu, nie była w stanie wypowiedzieć ani jednego słowa. Tą tajemnicę przeżyła najbardziej. Najbardziej Maryja przeżyła złożenie do grobu. I Matka Boża prosi właśnie o rozpowszechnienie tej koronki. Mówi: możesz rozpowszechnić to nabożeństwo po całym świecie, nawet nie ruszając się z tego miejsca. Moja łaska jest wszechmogąca. I również do Marii Claire kieruje słowa: gdy objawiam się komuś i rozmawiam z nim, zwracam się do całego świata. Ile razy zwracam się do parafii w Kibeho, nie znaczy to, że zwracam się do samego tylko Kibeho, albo do diecezji Butare, albo do Rwandy, czy całej Afryki. Myślę o całym świecie i zwracam się do niego. I myślę, że to są bardzo ważne słowa Maryi, że kiedy ona mówi w jakimś miejscu, to nie tylko do widzącego, nie tylko do tej parafii, co widzimy też bardzo dobrze na Medjugorje, ale mówi to do wszystkich, mówi to do każdego z nas. I słowa, które są skierowane do któregokolwiek z widzących, z wizjonerów, są skierowane do mnie. Ja zawsze jestem uczestnikiem każdego objawienia. Wkrótce widzących było 7 i zaczynają przybywać bardzo licznie właśnie do Rwandy bardzo wiele ludzi. Maryja ukazuje się Alfonsine Mumarake i ogłasza, że wszyscy chrześcijanie są wezwani do modlitwy i posłuszeństwa Kościołowi, do miłowania Kościoła i do wierności Ewangelii i do trwania przy hierarchii. I kiedy odchodzi, mówi: kocham was, kocham was, bardzo was kocham. Nigdy nie zapominajcie o mnie, o miłości, jaką mam do was, kiedy do was przychodzę. I zapewnia jeszcze, że jej orędzie sprawi wiele dobra, nie tylko obecnie, ale w przyszłości. I wówczas Alfonsine zaczyna śpiewać Magnificat, a całe tłumy jakby dołączają się do niej, śpiewają razem z nią.
Podczas objawień wszyscy wizjonerzy widzą przerażającą wizję rzeki krwi i tysiące zabitych. Wszędzie leżały ciała pozbawione głów, a było ich tyle, że niemożnością było ich policzyć. I te widzenia trwały po kilka godzin. I chyba najbardziej znane to proroctwo w Afryce, kiedy w 1994 roku wybuchła wojna domowa, w której zginęło ponad 7 milionów mieszkańców Rwandy. W czasie tego ludobójstwa zginęła również jedna z widzących, Marie Claire, i jej mąż. 2,5 miliona Rwandyjczyków uciekło ze swoich domów. Alphonsine, Anathalie, Marie Claire 15 sierpnia 1982 roku też widziały, jak Matka Boża płakała i powiedziała, że jest ona drogą, jaką trzeba przebyć do niebieskiej chwały. Nikt nie dochodzi do nieba bez cierpienia. I też dodała, że cierpienie jest środkiem do wynagrodzenia za grzechy świata i uczestniczenia w cierpieniach Jezusa i Maryi dla zbawienia świata. Kościół rwandyjski, tak jak wspomniałem, zaakceptował to objawienie 29 czerwca 2001 roku i pokazał, że też te objawienia są również dla nas. Dlatego też myślę, że przyjmijmy to orędzie Matki Bożej i myślę, że warto też do swojej modlitwy wpisać różaniec siedmiu boleści. Niech Maryja, która wzywa nas do nawrócenia, która przychodzi jako Matka Słowa, która pragnie, abyśmy poznali Jezusa, Słowo, które ciałem się stało, prowadzi nas do Niego ścieżkami naszego życia. Błogosławię Ci w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Z Panem Bogiem. Ave Maria.